Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj największy zestaw z serii LEGO Avatar, Toruk Makto i Drzewo Dusz. 1212 elementów za 730 zł katalogowo, taniej naturalnie w al.to, natomiast widzę, że te ceny dość powoli topnieją w stosunku do ceny katalogowej, także może czasem warto poczekać, trochę się wstrzymać i po prostu kupić w niższej cenie. A też ilość elementów w ogóle łatwo zapamiętać, bo 12, 12, w ogóle 12 to był mój numer w dzienniku w szkole podstawowej i jakoś tak mam zawsze sentyment do tej liczby, no ale mam nadzieję, że też sentyment będę miał do tego zestawu. On naprawdę prezentuje się imponująco i tutaj nie ma co owijać bawełnę. Na pudełku to wygląda świetnie. Nawet jak troszkę przymrużymy oko, no bo wiadomo, że nie każdy lubi tego typu kreatury z Lego, bo są ludzie, którzy lubią odlewy, są ludzie, którzy wolą właśnie takie zbudowane z klocków, ale od razu uwagę przykuwa drzewo, bo ono naprawdę wygląda obłędnie. Wygląda po prostu magicznie i można patrzeć się na te takie jakby sopelki, które z niego zwisają i naprawdę jest tutaj wiele rzeczy, które mogą się podobać, jak i cała seria Avatar i powtórzę to jeszcze raz. Naprawdę ta seria mi się spodobała, mimo tego, że wcale tego nie planowałem. Dobra, przejdźmy do otwierania pudła, dość gadania o tym, jak ono wygląda z zewnątrz, no bo ileż można, chociaż na stole pewnie też o tym trochę pogadamy. Zastanawiam się, co w tym zestawie jest najbardziej efekciarskiego. Czy to, że mamy tutaj cztery figurki Navi, czy to, że mamy tutaj kolejnego mrocznego konia, a może czy najefektowniejsze jest to drzewo, które rzeczywiście robi wrażenie na pudełku. Ja zastanawiam się, jak ono będzie wyglądało po złożeniu. No, czy może przede wszystkim najbardziej efekt wow robi ten potężny Toruk, który rzeczywiście wygląda nieźle. Jest duży, jest potężny, jest bardzo pstrokaty. No i tutaj myślę, że on będzie miał pewnie tylu samo fanów, co i przeciwników, z tego względu, że jedni chcieliby taki duży odlew stwora, a pewnie inni chcieliby, żeby on po prostu był zrobiony z klocków, tak jak jest tutaj. Poza tym naturalnie mamy tutaj też troszeczkę tego otoczenia, które można było znaleźć na Pandorze, a jeśli chodzi o drugą stronę pudełka, to po pierwsze mamy podane wymiary stwora, 27 cm, nazwijmy to długości, 49 cm rozpiętości skrzydeł. No i tutaj jeszcze możemy też znowu sobie pooglądać, jak go zamontować w te elementy terenu, jak znowu zrobić sobie taką dioramkę. No i myślę, że te cztery zestawy z Awatara są w stanie zrobić taką naprawdę bardzo fajną kolekcjonerską ekspozycję dla tych, którzy film Jamesa Camerona po prostu bardzo lubią. No i ja też muszę przyznać, że ta seria naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła, jest bardzo dopracowana i tutaj myślę, że rzeczywiście trzeba to przyznać, absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Mamy tutaj bardzo dużo tych elementów, które tworzą te, nazwijmy to takie zwisy na drzewie.
Tutaj znajdziemy jeszcze, zobaczcie, więcej kolejnych ciekawych elementów, tym razem flexy, tym razem też jakieś takie różnej maści baty, które są w kolorze takim dość niestandardowym. Ja pamiętam, jak tego elementu używało się po prostu do poganiania koni w serii westernowej. Jeszcze więcej elementów, które będą zwisać z drzewa. No dobra, a jeśli chodzi o instrukcję, no to ona została znowu estetycznie zapakowana w kopertę, tylko ja też chcę sobie zerknąć, jak tutaj wygląda arkusz naklejek. Oj, oj, oj. I widzę, że też delikatnie mam zagięte skrzydło. To teoretycznie się wyprostuje, ale mimo wszystko jakiś taki delikatny niesmak pozostaje, ale chcę sobie zerknąć, jak prezentują się w tym zestawie naklejki. No ale naklejki to naprawdę niewielki arkusz, który zaraz ze środka wyciągnę. I jest ich tylko tyle, jak na ponad 1000 klocków, które tutaj w pudełku się znalazły, to rzeczywiście arkusz naklejek jest nieduży. Ja to idę poskładać i zaraz wracam do Was z kompletnym, złożonym zestawem. No to jeśli zadajecie sobie pytanie, jak wygląda kwintesencja zestawów z Awatara, to to jest odpowiedź w formie obrazka. Dokładnie tak. I wygląda naprawdę świetnie. I znowu mamy tutaj do czynienia z namiastką makiety, ale żeby nie było, to na końcu pokażę Wam, jak wyglądają te wszystkie tereny z czterech zestawów połączone w całość, jak to wszystko się prezentuje, no bo naprawdę daje to radę i jak macie trochę miejsca w domu i jesteście fanami filmu Avatar, to cóż mogę Wam radzić? Koniecznie musicie sobie zrobić z tego właśnie taką ekspozycję, a teraz pora na oględziny tego, co tutaj się znalazło. Znowu mamy tutaj do czynienia z elementami, które świecą w ciemności, no i są to przede wszystkim te korony, ale i nie tylko, bo zwróćcie uwagę na to, że pod liściami palmowymi mamy też disze, które również są świecące w ciemności i to akurat naprawdę świetnie wygląda. Kiedy zgaśnie światło, to to wszystko bardzo fajnie się rozświetla i powoduje taką łunę wokół wszystkich konstrukcji. No i w przypadku tego zestawu mamy do czynienia z takimi trzema elementami terenu. Po pierwsze, mamy tutaj jakieś takie kolce, które wyrastają z dość dużych liści, znowu jakaś cała masa pnączy i tak dalej. W tym miejscu jeszcze nawet znalazła się taka niewielka palma i rzeczywiście wygląda to całkiem nieźle. Tutaj z kolei mamy taką odwróconą palmę, natomiast wydaje mi się, że to jest po prostu taka potężna jakby muchołówka w środku, ma takie kły, no i zapewne te liście powinny się tutaj docelowo domykać. To też ładnie wygląda, mamy takie falujące liście. No i znowu możemy sobie to naturalnie połączyć, więc jeśli chcecie to sobie podpiąć, jak najbardziej jest taka możliwość i możemy to też podpiąć znowu choćby z tej strony czy z drugiej. No dobra, a co mamy w tej największej części terenu? Tutaj jest takie wzniesienie z takim jakby, powiedzmy, mostkiem. No i znowu mamy tutaj całą masę jakichś takich dziwnych roślin, które, co istotne, różnią się bardzo mocno od siebie i też dzięki temu te wszystkie elementy terenu z zestawów z Awatara są bardzo różnorodne. Z drugiej strony nie jest to już tak porywające, tutaj jest dość pusto i co istotne, na samej górze mamy taką latającą wyspę, gdzie znowu możemy dopiąć sobie tego stwora, który kiedy ustawimy go w dość dynamicznej pozie, o ile zaraz nie przewrócę sobie statywu, to będzie naprawdę bardzo dobrze wyglądał. No ale okej, pomińmy już skały, bo chyba wszystko zobaczyliście, pora na drzewo dusz. Drzewo dusz jest dość dziwne do zaprezentowania, żeby oddać rzeczywiście jego piękny wygląd, bo mam wrażenie, że na żywo zdecydowanie ten model o wiele więcej zyskuje. On w kamerze prezentuje się, powiedziałbym tak mocno średnio, ale znowu mamy tutaj elementy, które świecą w ciemnościach i są to te elementy. Kiedy dodamy je na przykład Monkey Kidowi do tego jego kija, to zdecydowanie on też dostanie plus 5 do lansu. Co do samego drzewa, konstrukcja jest przyzwoita, ale i tak najlepiej prezentują się wszystkie te zwisające elementy, no bo zobaczcie, mamy tutaj baty, które są podpięte do listków i z listków też mamy takie nierównomierne, zwisające elementy, które są różnych długości, no bo mamy tutaj same bary, a później mamy bary podpięte do tych dłuższych elementów, no i mamy tego naprawdę bardzo dużo. W ogóle też dzięki temu, że to wszystko tak się prezentuje, całkiem fajnie to drzewo się składa. Ja też tutaj absolutnie nie czułem nudy, samo drzewo jest nieco obrócone i zobaczcie też, jak fajnie prezentują się te pnącza na podstawce. Naprawdę daje to radę, no ale jeśli chodzi o roślinność, okej, mamy jej tutaj dużo, ale wydaje mi się, że i tak największą gwiazdą tego zestawu jest Toruk Makto. Najpierw pokażę Wam stwora od najsłabszej strony, no bo tutaj widzimy, jak prezentują się skrzydła od wewnątrz, jak prezentuje się cała jego klatka piersiowa od spodu, ewidentnie bez szału, ale w momencie, kiedy ja już go sobie pochylę i ustawimy go w ten sposób, no to co, może się podobać? Zdecydowanie tak. Dobra, tak on prezentuje się od drugiej strony, no i tutaj już to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Po pierwsze, mamy 6 elementów skrzydeł, no bo mamy te tylne skrzydła, które są jakby niezależne od tych, no a tutaj mamy takie dwa elementy tworzące jedno skrzydło. Możemy sobie naturalnie skrzydłami poruszać, możemy też sobie poruszać i tymi skrzydłami, tylko że w nieco mniejszym zakresie i zwróćcie też uwagę, że na końcu skrzydeł tych mniejszych one są zakończone takimi niebieskimi, nie wiem, ogonami, nie wiem w sumie jak to nazwać. Tutaj jeszcze mamy kilka naklejek, które też fajnie komponują się z tym wszystkim. Największa naklejka pojawia się tutaj, ale naprawdę według mnie one po prostu dają radę. No i co do samej konstrukcji, to myślę, że porównanie do smoków z Ninjago jak najbardziej jest na miejscu, bo jest to konstrukcja właśnie w takim stylu. Łapy są bardzo duże, one naprawdę są przepotężne. No a jeśli chodzi o opcję ustawiania, jak najbardziej można sobie go ustawiać tak, jak Wam się tylko podoba. No i pewnie też tutaj pojawiają się pytania o zamianę z dinozaurem. Dobra, przygotowałem sobie giganotozaura. Co prawda musiałbym tutaj sięgnąć po pina, tylko patrzę, czy mam gdzieś pina pod ręką. Niekoniecznie, ale jeśli chcielibyście giganotozaurowi Toru Makto głowę tutaj zaproponować, to <laughs> raczej nie będzie wyglądał zbyt sensownie.
Ale możecie pokombinować z innymi dinozaurami. Mam je w worku, musiałbym po prostu przytachać ze sobą cały worek dinozaurów i tak teraz testować, ale na pewno głowa wygląda świetnie, no bo zobaczcie, mamy całkiem ładne nadruki. Co prawda mam wrażenie, że tutaj niekoniecznie one idealnie wyglądają, bo farba w niektórych miejscach jest rozmazana, ale sama głowa jest bardzo ciekawa. Świetnie prezentują się te wielkie płetwy, zarówno na czole to chyba też źle powiedziane, bo to idzie praktycznie od czubka głowy do końca pyska. No i tutaj żuchwa też jest tą płetwą ozdobiona. Mnie to naprawdę się podoba. No i jeśli chodzi o tego stwora, to ja go kupuję w całości. Naprawdę zdobył moje uznanie i on najzwyczajniej w świecie mi się podoba, mimo pewnych niedociągnięć i mankamentów. Natomiast ja też jestem już przyzwyczajony do smoków z Ninjago i ta forma po prostu zaczęła do mnie przemawiać. No i pora na wesołą brygadę Smurfów. Mamy tutaj figurki Mo'at, Neytiri, Jake'a Sully'ego, no i Tsu'Tey. I na końcu mamy jeszcze Mrocznego Konia, ale już go widzieliście w poprzedniej recenzji, o ile ją widzieliście. Zacznę może od Mrocznego Konia, tak dla przypomnienia. Odlew naprawdę świetny, zdecydowanie większy od konia normalnego, no i przede wszystkim ma 3 pary kończyn. A jeśli chodzi o figurki, no to cóż, znowu mamy tutaj ten przykład, że zrobienie takiej specjalnej głowy, specjalnego odlewu to jest naprawdę świetna sprawa i każda naturalnie z tych postaci taką głowę posiada. Każda z nich wyposażona jest też w długie nogi, no i w te ogony. I co istotne, to w serii Avatar zawsze do każdej figurki dostajemy zapasowy ogon, więc w tym zestawie dostajemy aż 4 zapasówki. No i jeśli chodzi o wyposażenie w postaci broni, to mamy tutaj te długie łuki, które naprawdę dobrze wyglądają. No i myślę, że też nawet wyposażenie rycerzy w długie łuki byłoby bardzo fajne. No a jeśli chodzi o nadruki, spoko, fajnie wyglądają, natomiast wydaje mi się, że ciężko jest tych bohaterów użyć do czegoś innego w całości. Raczej fajnie byłoby używać na przykład tych nóg i głów do robienia jakichś takich dziwnych istot, które byłyby w klimacie fantasy, kompletnie oderwanym od klimatu Awatara. Ciężko jest ten zestaw jakoś sensownie zaprezentować w całości, więc troszeczkę gdzieś tam wyszło poza kadr. No ale tutaj chodzi o pozytywne emocje, bo naprawdę zestaw mi się podoba. Wielka figurka Toruka daje radę. No a jeśli chodzi o te kolejne elementy terenu, to jak najbardziej jestem za. No ale pytaliście przy okazji poprzednich recenzji, czy pokażę te wszystkie zestawy w całości, jak to wygląda po połączeniu terenu. No i wydaje mi się, że możemy to zrobić w formie takiej, wiecie, sceny po napisach. Kto wytrwa, niech po prostu się zapozna z tym, jak to wygląda. Tyle, że nie ma tutaj napisów końcowych, jest ekran końcowy, ale nie będę tego wrzucał po ekranie, tylko przed, więc zaraz będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. A na podsumowanie, seria Avatar, no bo koniec już recenzji. Przynajmniej na razie, o ile nie pojawią się jakieś kolejne zestawy.
Bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła. No i na sam koniec, na deser zostawiłem sobie zestaw największy, który też najzwyczajniej w świecie mnie oczarował i powtórzę to jeszcze raz. Ten zestaw zdecydowanie lepiej wypada na żywo. Niech was nie zmyli to, jak on się prezentuje po prostu w formie wideo na recenzji. Bardziej sugerujcie się tym, jak on wygląda na pudełku. Co prawda nie ma takiej łuny wokół drzewa i ono tak nie będzie świecić, ale mimo wszystko i tak daje radę i najzwyczajniej w świecie ten zestaw może podbić wasze serca. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć! Stwierdzam, że na takim ujęciu wygląda to co najmniej lamersko, no ale jak chcecie, to możecie sobie to podłączyć wszystko do siebie, no i będzie to prezentowało się w ten sposób. Możecie też rozciągnąć sobie to na szerokość, bo pamiętajcie, że te elementy wszystkie są połączone, no i nawet możemy sobie to obracać w ten sposób. No i na środku jeszcze dałem to drzewo dusz. W tym miejscu jeszcze możemy podpiąć helikopter, no i wszystko wtedy będzie się zgadzało. Ogólnie rzecz biorąc, całkiem niezła koncepcja, tyle że raczej nie do takiego ustawienia. No ale chcieliście, to macie. Jeszcze raz, na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!